Jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do niewoli Wehrmachtu trafiła jedna z najbardziej nietypowych grup jenieckich. Byli to powstańcy warszawscy, łącznie około siedemnastu tysięcy osób. Aż sześć tysięcy z nich skierowano do obozu jenieckiego Lamsdorf, do Stalagu trzysta czterdzieści cztery. Ciasno upchani w bydlęcych wagonach podróżowali z Ożarowa przez Skierniewice, Częstochowę i Opole. Wśród nich byli nie tylko mężczyźni, jak w przypadku wszystkich innych grup jenieckich, ale także ponad tysiąc kobiet i około sześciuset pięćdziesięciu dzieci. Jeniecką grupę tworzyli szeregowi i oficerowie, także zawodowi, ale i osoby, które wstąpiły do Armii Krajowej tuż przed wybuchem powstania albo już w jego trakcie. Reprezentowali wszystkie warstwy społeczne Warszawy. Duży procent z nich stanowili przedstawiciele inteligencji. Lamsdorf okazał się dla nich jednym z najgorszych obozów. Panowały tu fatalne warunki: głód, ścisk i brud. W dodatku po heroicznej walce nagle pojawiła się bezczynność i strach. Co dalej? W przeżyciu pomagał im wojskowy rygor i porządek, a także działalność kulturalna. Stalag Lamsdorf był dla powstańców warszawskich zaledwie przystankiem w drodze do niewoli. W kolejnych tygodniach większość z nich przewieziono do innych obozów. Po ewakuacji w Stalagu pozostało tylko kilkudziesięciu powstańców, którzy doczekali wyzwolenia siedemnastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku.